To już mamy księdza O. Ale to było pewne, ponieważ jeżeli pojedzie się i się zobaczy, jak e, wyglądał ten cały cymes, czy to miejsce, w którym powstał ośrodek, to widać, że jest to grube nieporozumienie. Poza tym ktoś tam chyba napisał w komentarzu, chyba na X-ie, że jak w P R L-u robi się to przed świętami. Nie. Zawsze prokuratury tak działały. Czy to było w P R L-u, czy to było za czasów tej czy innej opcji, czy za czasów na przykład PiSu. Głównie aresztowania zwykle idą przed samymi świętami, takimi czy innymi, po to, żeby takiego czy innego jeszcze zmiękczyć. Ale w tym przypadku chyba ksiądz O, zwany przeze mnie salcesonem, spodziewał się tej sytuacji, prawda? Nie? To chyba pycha zawsze kroczy przed upadkiem. To do tych wszystkich księży, którym się wydaje, że ich nie dopadniemy.